Święta Ludwina, która dobrze znała przerażającą surowość cierpienia ekspiacyjnego, była ożywiona duchem ufności i starała się inspirować innych. Pewnego razu otrzymała wizję. Ujrzała pobożnego księdza siedzącego przy jej łóżku i rozmawiającego z jakąś kobietą. Rozmowa toczyła się na temat cierpień czyśćcowych. Ksiądz, widząc w rękach kobiety wazon wypełniony ziarnami gorczycy, zauważył, że drży, gdy myśli o ogniu czyśćca. Powiedział: byłbym zadowolony, gdybym poszedł tam na tyle lat, ile jest ziaren gorczycy w tym wazonie. Wtedy przynajmniej byłbym pewien mojego zbawienia. Ojcze, odpowiedziała święta Ludwina, dlaczego tak mało ufasz w miłosierdzie Boże? Gdybyś miał lepszą wiedzę o tym, czym jest czyściec, jakie straszne męki są tam znoszone. Niech czyściec będzie tym, czym może być, odpowiedział. Upieram się przy tym, co mówię. Jakiś czas po śmierci tego księdza jego rodzina zapytała świętą o jego stan na tamtym świecie. Ludwina odpowiedziała: zmarły jest dobrze sytuowany ze względu na swoje cnotliwe życie, ale byłoby lepiej dla niego, gdyby miał więcej zaufania do męki Jezusa i gdyby miał łagodniejszy pogląd na temat czyśćca. Paniczny strach nie jest zgodny z duchem Jezusa Chrystusa. To prawda, powinniśmy bać się piekła i za wszelką cenę nie chcieć do niego trafić i robić wszystko, aby iść do nieba. Jednak nie jest intencją naszego Pana, abyśmy mieli nadmierny i jałowy strach. Strach, który torturuje i zniechęca. Ponury strach bez ufności. On pragnie, aby nasz strach był łagodzony wielką ufnością i Jego miłosierdziem. Pragnie, abyśmy unikali zła. Pragnie, aby myśl o tych mszczących się płomieniach pobudzała nas do gorliwości w Jego służbie. Lepiej jest oczyścić nasze grzechy i odciąć nasze wady teraz, jak mówi święty Tomasz a Kempis, autor o naśladowaniu Chrystusa. Na czym polegał ten brak zaufania, który spotkał się z dezaprobatą naszej świętej?
W opinii tego księdza jest prawie niemożliwe, aby być zbawionym i wejdziemy do nieba dopiero po przejściu niezliczonych lat cierpień w czyśćcu. Ta idea jest błędna i sprzeczna z chrześcijańską ufnością. Nasz Zbawiciel przyszedł, aby przynieść pokój ludziom dobrej woli i przedstawić nam jako warunek naszego zbawienia jarzmo, które jest słodkie i ciężar, który jest lekki. Dlatego ludzie dobrej woli odnajdą pokój. Zobaczysz, jak znikają wszystkie trudności i strachy. Dobra wola to jest wszystko, czego Bóg wymaga. Bądź dobrej woli. Poddaj się woli Boga. Postaw Jego święte prawo ponad wszystko. Służ Panu z całego serca, a On da ci tak potężną pomoc, że wejdziesz do raju ze zdumiewającą łatwością. Aby wywołać w nas ten cud miłosierdzia, Bóg prosi z naszej strony o prawe serce, dobrą wolę. Wystarczy zaufać Bogu i powierzyć Mu wszystkie nasze troski. Pozbądź się strachu, który masz przed Bogiem, ten strach przed cierpieniem. Nie myślmy, że Bóg jest surowy. Raczej zobaczmy, że Bóg, Ojciec, jest miłosierny, jest czuły i bądźmy odważni i nie bójmy się tego, co możemy cierpieć w czyśćcu. I wiedzmy, że Bóg zapewni nam wspaniałe środki, aby wejść do nieba. Jednak nie zapominajmy o duszach w czyśćcu cierpiących, które potrzebują naszej pomocy. Dlatego pomódlmy się teraz wspólnie za te biedne dusze modlitwą świętej Gertrudy. Boże miłosierny, z tronu chwały Twojej wejrzyj na biedne dusze w czyśćcu cierpiące. Wejrzyj na ich męczarnie, na łzy, które przed Tobą wylewają. Usłysz ich błagania i jęki, zmiłuj się nad nimi. Odpuść im grzechy za wszystkie przestępstwa, których się dopuściły, za niedbalstwa w służbie Twojej świętej popełnione. Ofiaruję Ci najświętsze życie, wszystkie zasługi Jezusa Chrystusa, wszystkie pokuty, posty, czuwania, modlitwy, prace, boleści, krew i rany, mękę i śmierć niewinną, którą w najgorętszej miłości cierpiał za nas najmilszy Twój Syn. Proszę, abyś tym ubłagany raczył przyjąć te ukochane dusze do rajskiej szczęśliwości, aby Cię wielbiły na wieki. Amen.
Ojcze Przedwieczny, ofiaruję Ci najdroższą krew Boskiego Syna Twego, Pana naszego Jezusa Chrystusa, w połączeniu ze wszystkimi mszami świętymi, dzisiaj na całym świecie odprawianymi, za dusze w czyśćcu cierpiące, za umierających, za grzeszników na świecie, za grzeszników w Kościele powszechnym, za grzeszników w mojej rodzinie, a także w moim domu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Z Panem Bogiem.